W tym odcinku pokażę wam, jak sprawić, aby wasz Minecraft wyglądał tak jak ten w trailerach. Więc jeżeli znudził wam się wygląd gry, to zaraz pokażę wam, jak go zmienić. Na początek będziecie musieli znaleźć oraz później pobrać tekstur packa o nazwie Bare Bones. Musicie też pobrać paczkę shaderów o nazwie Complementary Shaders. Wiem, że trzeba tego trochę popobierać, ale to już wszystko. I jeszcze jedna bardzo ważna rzecz. Aby wszystko ładnie oraz spójnie działało, musimy mieć pobranego Optifine'a. Dodajemy naszego tekstur packa do listy aktualnych, a potem dodajemy jedną z ważniejszych rzeczy, czyli shadery. I teraz najważniejsza oraz najtrudniejsza rzecz. W ustawieniach shaderów musicie poprzestawiać wszystkie ustawienia na takie, jak ja pokazałem na tym klipie. Także powodzenia. Jak widzicie, trzeba mieć bardzo dobry komputer do włączenia czegoś takiego, bo nawet u mnie to zacina, ale jeżeli wasz komputer może na coś takiego sobie pozwolić, to polecam to zrobić, bo urozmaica to bardzo rozgrywkę.